Cześć, nie wiem kiedy to oglądasz, ja nagrywam to dwudziestego trzeciego grudnia, czyli tuż, tuż przed świętami Bożego Narodzenia i bez względu na to, czy wierzysz w Boga, czy nie wierzysz w Boga, mnie się skojarzyła analogia narodzin z procesem, który możesz przejść sama ze sobą, sam ze sobą i który bardzo Ci bardzo polecam i zaraz Ci powiem szczegółowo, na czym polega to ćwiczenie, z jakiego powodu warto je zrobić i jak je zrobić. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, to nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat. Więcej informacji możesz znaleźć o mnie tutaj na tym kanale, a to, co jest najważniejsze, ten kanał jest po to, żeby pomóc Ci być bardziej, zarabiać bardziej, żyć bardziej, czyli generalnie podążać tą Twoją drogą, tą, która dla Ciebie jest najlepsza, a nie według tego, co ktoś Ci kiedyś wmówił albo co społeczność, społeczeństwo, media i tak dalej wmawiają, że jest najlepsze dla Ciebie. Twoje bardziej to ma być Twoje bardziej. Jakie ćwiczenie i na czym polega to ćwiczenie i skąd analogia do narodzin? Pewnie słyszałaś, pewnie słyszałeś o tym, że my co siedem lat odnawiają nam się wszystkie komórki w ciele, że tak naprawdę można by było powiedzieć, że jesteśmy nowym człowiekiem. I a to ćwiczenie, które dla Ciebie przygotowałam, ono bazuje właśnie na takich metaforach tego, że przecież skoro się odradzamy i możemy być nowi, to możemy być nowi. Bo wiele rzeczy, które się w nas dzieje, one właśnie się dzieje właśnie ze względu na to, że my się uczepiamy jakiejś myśli o sobie, my się uczepiamy jakiegoś na wyobrażeniu. Wyobrażenie nasze o nas jest najważniejsze, czyli nieważne jacy my jesteśmy, ważne jest to, jak my siebie wyobrażamy. To jest nasza prawda o nas samych. I ta prawda nas, nas niestety niesie przez życie. No i oczywiście ta prawda to jest bardzo często stworzona przez otoczenie. To znaczy, bo w szkole nam ktoś ci wmówił, czy ktoś komuś mówił, że jest nogą z matematyki i potem przez życie idzie z takim przekonaniem, bo ja jestem nogą z matematyki, albo ja tu mam dwie lewe ręce, albo to ja zawsze coś zepsuję, albo to ja nie mam poczucia humoru, albo ja mam i tak dalej. Przyklej sobie dowolną łatkę, która tutaj jest i faktycznie my z takimi łatkami idziemy. No i ja też miałam swoje łatki. Miałam swoje łatki, że mam tendencję do tycia, miałam swoją łatkę, że jestem nerwus, miałam swoją łatkę, że umiem genialnie zarabiać pieniądze, ale jeszcze lepiej umiem je wydawać. Miałam swoją łatkę, że nie, nie mam wytrwałości, tak, że dużo rzeczy zaczynam, ale nie mam wytrwałości, żeby je kończyć i tak dalej, i tak dalej. Miałam bardzo dużo łatek, które przepracowywałam ze sobą, bo pracując ponad dwadzieścia dwa lata z innymi osobami, jak się ma tą refleksję nad sobą, to w sobie można przepracować. Uff. No bo można się uczyć też na błędach innych, nie trzeba na swoich. Więc to wszystko, czego ja Cię tutaj uczę, to wszystko, co tutaj pokazuję na tym kanale, bazuje na przećwiczeniu, na sobie. Ja naprawdę te wszystkie drogi przeszłam już.
I wiem, jak to boli nieraz, jak się przez nie przechodzi, ale wiem też, że jest to możliwe, bo udowodniłam to i na sobie, i na wielu osobach, które ze mną pracują, po prostu, że to jest możliwe, żeby, żeby ukształtować się na nowo, bo to, co często też powtarzam, w życiu nie chodzi o to, żeby się odnaleźć. W życiu chodzi o to, żeby się stworzyć. To też jedna z takich rzeczy, którą nam ktoś gdzieś kiedyś przykleił i wmówił, że my mamy się odnaleźć. Nie, my się nie mamy odnaleźć. My się mamy stworzyć. I z punktu widzenia tego stworzenia się, tych Twoich narodzin, możesz zrobić sobie metaforę tego, że część ciebie teraz umrze, a narodzi się Twoja nowa część. Czyli tak jakbyś sobie wyobraziła, tak jakbyś sobie wyobraził te umierające komórki w organizmie, to wyobraź sobie, że to umiera część Twojego oprogramowania odpowiedzialna za coś i zastępowane ono jest nowym oprogramowaniem. Tak jakbyś robił, tak jakbyś robiła upgrade, nie? Gdzie jak robisz upgrade na telefonie, aktualizację oprogramowania, to stare funkcje, te, które okazują się, że już są mniej przydatne albo są ich lepsze wersje, są nadbudowywane. I ty możesz tak nadbudować siebie, wykorzystując właśnie metaforę narodzin, właśnie w ten sposób, żeby zasypiając, wyobrazić sobie, że umiera w tobie część, a zastępuje się inną częścią. Ale jak to zrobić dokładnie, już Ci o tym mówię. Um, jeszcze może tak tytułem mm, dodatku, że generalnie jeżeli ktoś wie, że fizyka kwantowa to jest coś, co już jest udowodnione od bardzo wielu, wielu lat, że mm, wszystko jest energią i zgodnie z całą wiedzą już dostępną mamy niezliczoną ilość wariantów siebie, to taką siebie, takiego siebie, jakiego siebie wymyślisz, jesteś w stanie być nią, być nim. Tylko trzeba to zrobić z głową. I zaraz Ci powiem, jak to zrobić z głową. Bo taki upgrade siebie to nie chodzi o to, że ja nagle zasypiam wieczorem i wyobrażam sobie, że budzę się drobną, filigranową blondynką, bo jestem brunetką metr siedemdziesiąt, to teraz nagle będę filigranową blondynką e, o wielkich niebieskich oczach i w ogóle, nie wiem, z, z wyglądu Barbie. Nie, to, to nie chodzi o to, żebyśmy teraz robili czary mary, bo tutaj nie ma czary mary. Tu mówimy o takich rzeczach, które realnie, faktycznie mm, możemy upgrade'ować. I co więcej, cały koncept tego, czego ja tutaj uczę na tym kanale i nie tylko na wszystkich moich kursach, to jest to, że żeby coś zmienić, to trzeba uświadomić sobie, że my jesteśmy doskonałe w swojej niedoskonałości dzisiaj. Czyli jesteśmy doskonałe takie, jak jesteśmy. Jesteście doskonali, panowie, tacy, jacy jesteście. My nie musimy się zmieniać. My nie chodzi o to, żebyśmy się zmieniali. To chodzi o to, żebyśmy się upgrade'owali, tak? Czyli mm, podrasowali pewne obszary siebie, a nie wymieniali siebie, nie? Bo my, żeby ruszyć w ogóle z miejsca, to trzeba się kochać takimi, jakimi się jest, nie? Czyli kochać siebie, akceptuję siebie taką, jaką jestem, nie aprobuję pewnych zachowań, pewnych elementów, pewnych rzeczy, które są w moim oprogramowaniu dziś, oprogramowaniu dzisiaj, więc je upgrade'uję, nie? Zaraz dam Ci przykłady, będzie to jaśniejsze. I teraz w momencie, w którym chcesz faktycznie to upgrade'ować, to musisz sobie przyjąć założenie, ok, to ja jestem doskonała dzisiaj taka, jaka jestem, to co chcę udoskonalić to, czyli te elementy oprogramowania, które, na które chcę udoskonalić, to zaraz się nad nimi zastanowię. I dla przykładu wypisałam sobie sześć takich przykładowych rzeczy, które mogą być, a w pliku, który możesz sobie pobrać, link jest w opisie, masz więcej przykładowych takich upgrade'ów, które można zrobić. To są rzeczy, z którymi chyba najwięcej osób przychodzi do mnie w rozwoju, bo w ogóle z punktu widzenia pierwszego stycznia i w ogóle celów to śmiesznie jest, ale wiele osób, czyli jakby statystyki, ktoś kiedyś robił takie badania i statystyki mówią o tym, że większość osób wymienia, że chce schudnąć, rzucić palenie, nauczyć się języka. A pewnie jeszcze więcej zarabiać teraz by było, nie? Ale takie, takie trzy najczęstsze to było schudnąć, rzucić palenie i nauczyć się języka. I do tego akurat do wszystkich tych obszarów można zrobić upgrade, nie? Do zarabiania też jako czwartego można jeszcze więcej zrobić odnośnie cech charakteru. I teraz wyobraźmy sobie, że chcesz, czyli pierwszy krok jest taki, że trzeba wypisać, co chcę zmienić w moim oprogramowaniu. Nie patrzeć na zasadzie na siebie, czego w sobie nie lubię albo co mnie we mnie drażni, bo to już jest zła energia myślenia o sobie. Inaczej trzeba to zrobić. Trzeba patrzeć na zasadzie, którą część mojego oprogramowania chcę udoskonalić, nie? Czyli nie na zasadzie, czego w sobie nie lubię, tylko którą część mojego oprogramowania chcę udoskonalić. I teraz, w momencie, w którym chcesz udoskonalić dla przykładu, to jest jedna z też takich rzeczy, z którą ja musiałam sobie poradzić, dlatego że ja mam akurat taki w stresie ja jem. Są ludzie, którzy w stresie nie jedzą, są ludzie, którzy w stresie jedzą. Ja faktycznie wykształciłam sobie taki nawyk i takie przekonanie na swój temat, że ja w stresie jem, nie? I oczywiście jak to w stresie, to bardzo często rządzą nami wtedy nawyki myślenia o tym, co jest pyszne, czyli patrzymy na, jakby na taki statystyczny schemat myślenia jedzenie dobre i niedobre, tak, smaczne i niesmaczne, to jest schemat myślenia w wielu bardzo głowach, bo mass media nas tak wykształciły, że mm, smaczne i niezdrowe to jest cukier, to jest mąka, czyli węgle proste, nie? One nam od razu dopaminkę, wszystko tam się dzieje na poziomie takich emocji krótkich, tch, Cukier powoduje, że, że czujemy szybką satysfakcję, to, że na dłuższą metę to nam, nas zabija, to już jest inna kwestia, ale jakby kojarzymy to z przyjemnością, bo sobie wykształciliśmy taki mechanizm myślenia z przyjemnością. I teraz w momencie, w którym ktoś by miał podobny mechanizm jak ja miałam, czyli że w stresie jem i to jem węgle proste albo cukry, tak, no to jak można upgrade'ować? To myślę sobie, ok, to ja chcę upgrade'ować mój program pod tytułem stre- Zajadam stres i zajadam stres cukrami prostymi i, mm, a, i węglami prostymi i cukrami prostymi, nie? I myślę sobie, dobra, to to chcę upgrade'ować. No to w jaki sposób mogę to upgrade'ować? I myślę wtedy o sobie, nowa ja, ja, która narodzi się jutro. Mm, bo zaraz ci powiem, jak zrobić to jeszcze. Ja, która narodzi się jutro, a z łatwością wybiera białko, węglowodany złożone, na jedzenie wysokoenergetyczne i wysokoodżywcze, jedzenie wysokoodżywcze, z łatwością wybiera, bo wie, jakie to jest dobre. Czyli nowa ja, ja po narodzinach, po upgrade'zie, a w ogóle zero, zero problemu na poziomie zajadania. Jak czuję stres, to, czyli jak czuję stres, zmieniam mechanizm. Nowa ja, jak czuję stres, to wybiera ruch. Czyli jeżeli czuję stres, to wybieram krótkie ćwiczenia, spacer, jakąś aktywność ruchową. Czyli zmieniam nawyk, zmieniam oprogramowanie. Stres nie równa się jedzenie, stres równa się ruch, tak? I nowa ja z łatwością wybieram jedzenie wysokoodżywcze, takie, które powoduje, że mam dużo energii i mam, um, jestem, a jestem bardziej syta. Nie? Przykład. Czyli myślę sobie, nie myślę sobie, Boże, bo ja się tak obżeram czymś, tylko ja myślę sobie, okej, nowa ja mam tak. Nie? Inny przykład, co ja sobie tutaj dla Was wypisałam. Um, skupienie, um, na przykład, nie? Czyli stara ja, ktoś sobie myśli o tym, Boże, ja to się nie umiem skupić, nie umiem usiedzieć w jednym miejscu, nie umiem z- zrobić od początku do końca coś, nie? I myślę sobie na przykład, okej, to chciałabym zmienić to, że, że nie umiem się skupić, że jestem zdekoncentrowana, że jak coś zaczynam, to nie kończę i tak dalej, nie? A to robię. Nowa ja wgrywa sobie upgrade taki, że jak coś zaczynam, to wtedy tak dyscyplinuję swój umysł, że się skupiam maksymalnie. Że robię sobie takie sety i po prostu się skupiam. Nowa ja będzie miała umiejętność skupiania się. Nowa ja ma łatwość skupiania się i robienia rzeczy do końca. Nowa ja ma bardzo silną motywację do tego, żeby to robić, nie? Czyli nazywam sobie, co, jakie zachowania ma nowa ja. Jak czuję potrzeby, czy jak mam pokusę rozproszenia się, to z łatwością dyscyplinuję się na wejście na, na, na taki normalny tor, nie? I sobie to dodefiniowuję. W tym pliku, który Ci zamieszczam, jest, masz to rozpisane jako, możesz sobie nawet pewne rzeczy skopiować, zrobić kopiuj wklej albo kopiuj ulepsz wklej, whatever, jak Ci tam przypasuje akurat argumentami.
Inny przykład. Jeżeli ktoś ma wyzwanie z wiarą w siebie i ma takie przekonanie, że ja to mam pecha, mnie to się zawsze coś wykrzacza, mnie to się wiecznie coś nie udaje, nie? I nie pasuje mi to we mnie, nie chcę mieć takiego przekonania na swój temat, no to robię sobie nowa ja jest odwróconym paranoikiem. Tak się to mówi, nie? Fajnie, uwielbiam to określenie. Czyli nowa ja wie dobrze, nie ma przekonanie, tylko ma wiedzę, wie, nowa ja, ja po narodzinach, po upgrade'zie, nowa ja wiem, że cały wszechświat sprzyja mi i robi wszystko, żeby mi pomóc. Jeżeli coś się dzieje w moim życiu, to dzieje się dla mnie, a nie mnie. Jeżeli nawet ktoś chce mi podłożyć nogę, to ja dzięki temu uczę się, jak się bronić przed, przed sytuacjami niekorzystnymi i wychodzę z tego silniejsza. Widzę ludzi, przyciągam do siebie jak magnes ludzi pozytywnych, a szanse biznesowe, szanse życiowe, samo dobre. Jestem magnesem na dobro i dobrych ludzi. Nowa ja jest takim magnesem i wyobrażam sobie, że jestem takim magnesem. Nie? I tutaj można bardzo wiele takich przykładów zrobić, ale dlatego nie będę ich wymieniała, dlatego je też wypisałam Ci, możesz je sobie pobrać, link jest w, w opisie. Natomiast to, co jest ważne, czyli jak sobie wypiszesz, wypisz sobie takie upgrade'y, bo możesz się naradzać wiele razy. Nie przesadź z tą listą. Zrób między trzy a siedem maksymalnie. trzy, pięć, siedem to są takie argumenty, które, które lubi nasz umysł. Czyli wypisz sobie trzy rzeczy, które chcesz upgrade'ować, albo pięć, albo maksymalnie siedem. Dobra? I zadanie kolejne jest takie, że jak już sobie to wypiszesz, to masz sobie siąść w spokoju, żeby ci nikt nie biegał dookoła. Zamknij się gdzieś, albo jak dom pójdź spać, albo whatever. Możesz sobie włączyć słuchawki z jakąś fajną muzyką i mieć tą listę na podorędziu, żeby móc do niej zerknąć, ale zamknąć oczy i wyobrazić sobie siebie, jak właśnie Twój organizm, jak te wszystkie komórki tam są w ciele i możesz sobie wyobrazić, jak ta energia przepływa tam przez Twoje ciało i możesz sobie wyobrazić, jak Lafi Lafi, kojarzysz ten Lafi Lafi? Był taki film fajny, nie? Serial. To on Ci może pomoże wyobrazić sobie różne rzeczy, które dzieją się w Twoim organizmie. I wyobraź sobie właśnie tak, że, że tamte ludki po prostu Ci wymieniają tą część oprogramowania, czyli wyrzucają na złom tą starą, ona się przepaliła, pff, nie ma już jej, zniszczona jest i jest podmieniona na nowe. Tak jakby po prostu możesz sobie fizycznie wyobrazić, jak te, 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 te ludki z tego było sobie życie, albo po prostu komórki same. Wyobraź sobie, co Ci do Ciebie przemówi. Ale ten proces, jak w Twoim organizmie następuje zniszczenie tego elementu, który Ci nie pasuje i zastąpienie, natychmiastowe zastąpienie tym nowym. Ok? Natychmiastowe, jeden do jednego. I jedno już, to nie jest tak, że one są obok siebie, jedno już nie istnieje. Pch. Jest zniszczone, spłonęło, zni- utylizowało się, nie ma tego. Ok? I Jest, jest, jest to nowe. No, możesz sobie zrobić inną metaforę, że tak wydmuchujesz je z siebie, tak. Możesz sobie wyobrazić, że je wysikujesz z najbliższymi, w, przy najbliższej wizycie w toalecie. Zwizualizuj sobie, że tego nie ma. Albo to się zutylizowało w Twoim organizmie, albo to w jakiś sposób z niego wydalasz, ok? Którąkolwiek stroną. Nie ma znaczenia. Tego już nie ma i jest zastąpione. I ten organizm, i tak widzisz, tak jakby już update Twój był, tak wszystko działa po prostu lepiej, szybciej, bardziej. I wyobraź sobie, że jak to wszystko się fajnie zagoi w ciągu nocy i rano jak otworzysz oczy, to jesteś już nową wersją siebie. Nową, taką z tymi upgrade'ami. I to wszystko, co tam jest na tej liście, to przypominaj sobie, żeby dbać o to i pielęgnować. Bo jeżeli, jeżeli masz z tym zajadaniem, to musisz sobie wtedy przypomnieć, no przecież nie, ja już nie mam tego oprogramowania, ja nie mogę sięgnąć teraz po cukierki, bo przecież ja nie mam tego oprogramowania w sobie. Ja teraz muszę iść na spacer, nie? Jak się stresujesz. Albo jak tam masz element, że myślisz, Jezu, oni mi coś tam, to myślisz, nie, no przecież ja już nie mam tego oprogramowania, ja nie jestem w stanie tego, co to mi przyszło do głowy? Przecież ja jestem tym magnesem, rozumiesz? I robisz sobie takie... Um, całą otoczkę takiej jak gdyby, takie, że to już jest twoje, że to jesteś ty. To jest jeden z elementów bardzo ważnych takich w ogóle kreowania życia, nie? W kursie manifestacji, jak, jak go ogłoszę, to będzie tutaj na pewno na kanale, bo jeszcze dopracowuję materiały do niego. Tam też będą właśnie te elementy, że my jak chcemy zmienić swoje życie, jak chcemy wejść w, tą, w ten wariant siebie, który jest dla nas ten pożądany, to my musimy być jak gdyby. Tak jak gdyby to już było, nie? I to jest właśnie ten element. To jest mój prezent bożonarodzeniowy na, dla Ciebie, a narodź się na nowo. Bez względu na to, kiedy to oglądasz, to możesz robić wielokrotnie, możesz do tego wracać wielokrotnie, możesz robić, jak update telefonu nam się robi co jakiś czas, tak Ty możesz robić update siebie. Natomiast później pamiętaj, jakie masz wgrane oprogramowanie i nie, nie działaj przeciwko oprogramowaniu, tylko jak gdyby. Jeżeli masz do tego pytania, to oczywiście zapraszam Cię do komentarza albo link kontaktowy jest też do mnie w opisie i w opisie masz miejsce na pobranie listy takich przykładowych upgrade'ów wraz z otoczką do nich, bo to może być też dla Ciebie inspiracją. Ściskam bardzo mocno, buziaki.